Dzisiaj na bazie historii przesłanej nam przez naszego widza porozmawiamy o dość często spotykanym błędzie ludzi obojga płci, który często jest początkiem bardzo wielu problemów i kończy się albo rozstaniem, albo nieszczęśliwym życiem obok siebie. Ten błąd polega na przyklejeniu drugiej osobie etykiety partnera czy partnerki, a samej relacji między wami etykiety związku. <laughs> Niestety te etykietki są bardzo często tylko odzwierciedleniem pobożnych życzeń jednej z osób i jak spojrzymy trzeźwo na całość, to nie mają one wiele wspólnego z rzeczywistością. Potem z tego wynikają bardzo poważne problemy, z których część dzisiaj właśnie omówimy na konkretnym przykładzie listu naszego widza. Dla zachowania jego anonimowości nazwijmy go Henrykiem, a kobietę, o którą chodzi, Natalią. Oba imiona są oczywiście zmyślone i nie mają nic wspólnego z rzeczywistymi. Henryk napisał, cytuję: Witam pana, panie Aleksie. Mam, jak sądzę, spory problem z partnerką. Liczę, że pan mi coś podpowie albo przynajmniej zasugeruje. Mianowicie jestem z partnerką w związku już 3 lata, jesteśmy w narzeczeństwie obecnie, mieszkamy obecnie osobno z dłuższymi okresami mojego pomieszkiwania u niej w mieszkaniu. Koniec cytatu. Wielu ludzi uważa, że wystarczy fakt jakiejkolwiek relacji z mężczyzną czy kobietą i już nazywamy taką osobę partnerem czy partnerką. No to jest podobny błąd jak nazywanie relacji związkiem, tylko dlatego, że ktoś się z kimś spotyka i ewentualnie sypia ze sobą. Nawet trwanie tego rodzaju relacji przez kilka lat, a nawet tak jak w tym przypadku, fakt zaręczyn nie musi świadczyć o tym, że masz faktycznie związek dwojga ludzi. Ba, czasem są pary małżeńskie, które są małżeństwem od wielu albo nawet bardzo wielu lat i w ich przypadku też nie można mówić o związku, tylko o jakiejś wspólnocie. I to, wbrew temu, co się uważa, zdarza się znacznie częściej niż wielu ludzi przypuszcza. Zobaczmy teraz, jak to wygląda u Henryka. To jest dość ciekawe, cytuję. Mój problem polega na tym, że jestem sfrustrowany tym, że moja partnerka nie kładzie żadnego wysiłku moim zdaniem w spotkania ze mną, co za tym idzie w naszą relację. Ja potrafię przyjeżdżać do niej 4 razy w tygodniu po pracy, nawet gdy jestem zmęczony, ona zaś nie pofatyguje się do mnie nawet raz w roku, nie licząc okresu pierwszych kilku miesięcy związku, gdzie jeździła dość regularnie w celu poznania mojej rodziny, która, jak sądzę, traktowała ją dobrze i z szacunkiem obustronnym. Od 2 lat nie mogę liczyć na obecność mojej partnerki choćby w weekend, dla odmiany, by to ona dała coś od siebie i włożyła jakiś wysiłek, by mnie zobaczyć. Koniec cytatu. No cóż, gdyby to napisała do mnie kobieta, to bym to zinterpretował tak, że leniwy facet ściąga sobie do domu wygodną partnerkę do uprawiania seksu.
W takim wypadku zaleciłbym jej znalezienie kogoś lepszego, jeśli marzy o poważnym związku. No, nawet jeśli byłaby to tylko relacja typu przyjaciele z benefitami, to też dobrze by było, aby była pewna równowaga, kto do kogo przyjeżdża. No, może z wyjątkiem sytuacji, kiedy tylko jedna osoba dysponowałaby odpowiednim lokalem do tego rodzaju spotkań. No ale to nie wynika bezpośrednio z treści tego listu. Wartym uwagi jest też fakt, że Natalia, mając mieszkanie, nie zaproponowała Henrykowi wprowadzenia się do niej, mimo że są już zaręczeni. A fakt zaręczyn, no raczej nie świadczy o przyjaźni z benefitami, no chyba że dla kogoś taki fakt to jest też czymś kompletnie bez znaczenia. Zobaczmy, jak uzasadnia swoje zachowanie Natalia. Cytuję z listu Henryka. Partnerka tłumaczy się tym, że to facet cały czas powinien jeździć do kobiety i że ona nie jest w związku z moją rodziną, tylko ze mną. Koniec cytatu. Pierwsze tłumaczenie, pierwsza część tego tłumaczenia jest jakby żywcem wzięta z kiepskich filmów i opinii starych ciotek. No, jeśli kobieta przytacza taki argument, to warto się zastanowić, czy i jaką relację chce z nią w ogóle mieć. No bo o partnerstwie tutaj nie może być mowy, jak ty masz robić wszystko. Wszystko jedno, jak bardzo ta kobieta ci się podoba fizycznie, to jeśli szukasz długoterminowego związku, to zapomnij o takiej, która każe robić ci wszystko i szukaj dalej. Jeśli za to chcesz mieć tylko towarzystwo i kogoś do łóżka, no to możesz to tolerować, choć powstaje wtedy pytanie, czy taka osoba też w sprawach łóżkowych nie ma podejścia, że to ty masz wszystko robić. Na to musisz odpowiedzieć sobie sam albo sama. W tym, co zacytowałem, jest jeszcze jeden ważny, możliwy aspekt, który może dotyczyć Henryka. W żadnym momencie Henryk nie wspomina, że mieszka osobno, a ona kilkakrotnie nawiązuje do bycia w związku z nim, a nie z jego rodziną. Mężczyzno, jeżeli nie masz niezależnego mieszkania, wszystko jedno jak skromnego, to obejrzyj mój short o tym, że mężczyzna powinien jak najszybciej wyprowadzić się od rodziców. Była tam spora dyskusja i sporo obelg pod moim adresem, jak ja śmiem coś takiego sugerować, ale nie zmienia to rzeczywistości. A jest ona taka, że jeżeli pomieszkujesz u rodziny, to masz bardzo niewiele szans, że naprawdę atrakcyjna, niezależna kobieta zechce być z tobą na poważnie. I to jest w pełni zrozumiałe. Drodzy komentujący widzowie, pomieszkujący u rodziców, nie wieszajcie teraz na mnie za to psów. Ja jestem tylko posłańcem tej wiadomości. Na razie na potrzeby tego filmu zakładam, że Henryk mieszka samodzielnie i problem polega na tym, że jest on osobą lubiącą kontakt ze swoją rodziną. Pisze on mianowicie, cytuję: Nie jestem przez to w stanie zaplanować żadnej rodzinnej okazji, gdy dostaję zaproszenia. Święta wszelkiego rodzaju, typu urodziny, Boże Narodzenie, Wielkanoc, spędzam sam z rodziną swoją, po czym jadę do mojej kobiety i spędzam je również z nią i z jej rodziną.
Zdaje się, że wiążąc się z kobietą poniekąd wchodzę w jej rodzinę i chcę mieć z nimi dobre relacje, bo to potencjalni dziadkowie moich dzieci przyszłych i rośnie we mnie frustracja, że nie mogę liczyć na wzajemność w tym temacie. I obawiam się, czy powinienem kontynuować związek. Koniec cytatu. Henryku, to, że spędzasz święta z twoją rodziną, a potem jedziesz do niej i kontynuujesz z jej rodziną, powinno zaliczyć się na duży plus. Robisz tylko, moim zdaniem, kilka błędów. Zacznijmy od tego, że wiążąc się z kobietą, przede wszystkim wiążesz się właśnie z nią. I wtedy rodziny każdej ze stron powinny zejść na dalszy plan. Wiele osób tego nie rozumie i według mojej żony Karoliny, która jest doświadczonym adwokatem, jest to jedna z głównych przyczyn rozwodów. To jest właśnie odwrócenie tych priorytetów i nie odcięcie się od przysłowiowej pępowiny z matką albo z ojcem. Ta przyczyna jest nawet częstsza od zdrady małżeńskiej, która, jak się okazuje, często jest rezultatem, a nie powodem takich problemów. Dlatego przede wszystkim musisz zwracać uwagę, czy masz dobry związek z twoją przyszłą żoną, a w twoim przypadku nawet zadać sobie pytanie, czy wasza aktualną relację można nazwać w ogóle związkiem. W relacjach między ludźmi zdarzają się oczywiście różnice podejść, ale od tego jest poważna rozmowa, aby zobaczyć, czy jakoś sensownie możecie pogodzić wasze stanowiska. Niestety u Henryka nie wygląda to dobrze, bo pisze on, cytuję: Podejmowałem już setki prób rozmowy i mówienia, że to dla mnie ważne i żeby chociaż była obecna w święta. Dla mnie, dla nikogo innego, raz w roku, bo to dla mnie ważne i nie uzyskuję rezultatu. Za każdym razem słyszę tłumaczenie, że jest ze mną, a nie z moją rodziną i nie ma potrzeby spędzania z nimi czasu. Jestem zmuszony odmawiać na zaproszenia od siostry i jej męża, od rodziców, choćby na obiad niedzielny. Koniec cytatu. O ile między Natalią a twoją rodziną nie było wcześniej jakichś spięć, to jej zachowanie jest trochę dziwne. Ja rozumiem sytuację, kiedy kobieta chce być tylko ze swoim mężczyzną, ale kilka wizyt w ciągu roku, szczególnie jeżeli nie było tam spięć i problemów, to jest trudne do zrozumienia. Zwłaszcza jak nie trzeba podróżować na drugi koniec świata, a w takiej konieczności chyba w waszym przypadku Henryka i Natalii nie ma. Henryku, to może oznaczać, że Natalia ma w sumie gdzieś twoje potrzeby i bardzo jednostronnie podchodzi do waszej relacji, ale to jest tylko pewna możliwość, którą trzeba rozważyć. O tym mogłoby też świadczyć jej nastawienie do przyjeżdżania do ciebie, oczywiście pod warunkiem, że faktycznie mieszkasz jakoś niezależnie. Z drugiej strony jednak w twoim liście czytam dość niepokojący fragment o tobie i teraz cytuję. Mam ogromne obawy, jak będzie wyglądała nasza przyszłość z takim podejściem mojej partnerki do spraw dla mnie ważnych. Biorąc pod uwagę, że w życiu będzie ogrom sytuacji wymagających kontaktu naszego z naszymi rodzicami. Koniec cytatu. Wiesz co, zastanawiam się, kiedy będziesz żył z kobietą w związku, to jaki ogrom sytuacji wymagających kontaktu z rodzicami masz na myśli?
Wchodząc w związek z kobietą, odstawiasz rodzinę na dalszy plan i koncentrujesz się na życiu z twoją partnerką. Jako mężczyzna jesteś też za to odpowiedzialny, żeby rozwiązywać różne problemy, które pojawią się przed związkiem. Odpowiedz sobie, czy jesteś gotów tego się podjąć, czy będziesz przy byle okazji potrzebował wsparcia rodziny. W tym drugim przypadku, jeżeli coś takiego sygnalizujesz, to zdawaj sobie sprawę, że będziesz automatycznie mniej atrakcyjnym partnerem dla bardzo dużej grupy kobiet. Tak mogłoby być teoretycznie też w tym przypadku, w przypadku Natalii. No ale tam jest znacznie gorszy problem zupełnie innego rodzaju. Piszesz o tym, nawiązując do sprawy rodziców, cytuję teraz. Ja nie mam z tym problemu, moja partnerka ogromny, zaznaczam, że każda próba rozmowy kończy się awanturą, wyrzuceniem mnie z mieszkania, nawet przy użyciu niecenzuralnych słów i okresem milczenia, nawet kilkutygodniowym, po czym grozi mi rozstaniem, krytykując moje stanowisko do sprawy. Koniec cytatu. Henryku, takie zachowanie dyskwalifikuje tę kobietę natychmiast. Nie czekaj, aż spełni na tą groźbę rozstania, tylko rozstań się z nią jak najszybciej, wywal ją z twego życia. Nawet jeżeli z płaczem pojawiłaby się pod twoimi drzwiami i obiecywała ogromną poprawę. To nie rokuje dobrze. Też nawet gdybyś miał na nią ochotę i chwilowo żadnej innej opcji, wywal ją z twego życia. Pamiętaj, wszelka agresja, wszystko jedno, czy werbalna, czy fizyczna, to jest powód do pozbycia się człowieka ze swojego życia. Czegoś takiego na pewno nie potrzebujesz. To mówię też szczególnie do kobiet, bo to jest bardzo ważne. No właśnie wy jesteście ofiarami agresji i potem cierpicie niepotrzebnie długo, no ale jak widać w tym przypadku może być też mężczyzna taką ofiarą. Wyrzucenie z mieszkania z awanturą to powinien być koniec znajomości. Kompletny koniec znajomości, bo potem będzie tylko gorzej. Chcesz mieć naprawdę dobre relacje? To koniecznie przestudiuj książkę Sukces w relacjach międzyludzkich i naucz z niej, jak być dobrym partnerem w wartościowych relacjach, a nie w takich problematycznych kombinacjach. Jeśli chcesz za to umieć sobie radzić z problematycznymi ludźmi, których no niestety w życiu nie da się uniknąć, to przestudiuj też książkę Wojna na słowa. Obie możesz kupić w korzystnym zestawie na sklepie. Po nich będziesz znacznie lepiej potrafił poruszać się na trudnym polu relacji z innymi ludźmi, też płci przeciwnej. I wtedy takie sytuacje jak z Natalią to będą cię wydawały jak jakiś dawny, koszmarny sen, który już dawno minął. Tego też serdecznie ci życzę i wszystkim widzom obojga płci tak samo. Ta seria nagrań jest moją odpowiedzią na wasze maile i komentarze. W zależności od tego, kto do mnie napisał, używam w narracji odpowiedniej płci, ale pamiętajcie, nie ma to nic wspólnego z moim preferowaniem którejkolwiek z nich. Ten film jest pomyślany wyłącznie w celu edukacyjnym i nie może oczywiście zastąpić fachowej terapii. Jeżeli ktoś takiej potrzebuje, to skontaktuj się z fachowcem. Jeśli chcesz, abym omówił jakiś twój przypadek, to opisz mi go w mailu, ale koniecznie dopisz, że wolno mi anonimowo zacytować jego treść do nagrania filmu na YouTubie.
bo standardowo korespondencja ze mną jest całkowicie poufna. Teraz proszę, daj lajka, aby YouTube wiedział, że warto pokazać ten film innym. Zasubskrybuj ten kanał z dzwonkiem powiadomień, żeby nie przeoczyć żadnego z następnych filmów. Obejrzyj jeszcze ten film, a jeśli chcesz być powiadamiany o bezpłatnych spotkaniach ze mną, to zapisz się na mój newsletter. Link masz tutaj poniżej. Do zobaczenia.